Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w poradniku, który Wam obiecałem. Ja jestem Nocur, a dziś pokażę Wam, co zrobić, żeby mieć jak najwięcej F P S-ów w Farming Simulator dwadzieścia pięć oraz co zrobić, żeby ten F P S no, był stały, żeby nam nie szarpało tutaj ekranem, żeby nam gra nie traciła na płynności. Także co, bez zbędnego przedłużania, jeśli jesteście nowi, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale, bo tutaj zbliżamy się do osiemdziesięciu tysięcy. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli pomogłem, a jeśli macie jakieś jeszcze dodatkowe pytania, na które, no, że tak powiem, tutaj chcielibyście otrzymać odpowiedź, to piszcie komentarze, ja postaram Wam się pomóc. Także co, bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Moi drodzy, tak jak już powiedziałem, wiele osób pisało do mnie o poradnik, który już nagrywałem i za Farminga dwadzieścia dwa i za Farminga dziewiętnaście, a mianowicie jak mieć ten stały F P S w Farmingu, tym razem dwadzieścia pięć, i jak mieć tych F P S-ów jak najwięcej i zrobić tak, żeby gra była jak najbardziej płynna. Także co, ym, mamy patcha jeden trzy. Czekałem na tą aktualizację i wstrzymywałem się z tym poradnikiem właśnie do e, tej aktualki, bo ona no sporo zmieniła i sporo naprawiła, jeśli chodzi o wydajność tej gry. Nie chciałem tego robić e, jeszcze na patchu jeden dwa, no bo tak jak mówię, no gra wtedy miała, miała, że tak powiem, słabszy, słabszy okres, bo wychodziła, <clears throat> jeśli chodzi o płynność. No i teraz, moi drodzy, tak, przechodzimy sobie do ustawień obrazu. I teraz tak, najważniejsze, mamy klatki na sekundę. No niestety tutaj nie da się podstawowo ustawić nielimitowanych klatek, więc ja po prostu polecam ustawić na maksymalną liczbę klatek na sekundę. Oczywiście tutaj rozdzielczość ekranu ustawiacie sobie taką, na jakiej gracie. No ja gram na razie w Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, więc tutaj nie ustawiam nic innego jak to. Jeśli macie wyższe rozdzielczości, to oczywiście możecie to zrobić, możecie ustawić, nie ma problemu. Tylko pamiętajcie, że ta rozdzielczość też będzie wpływała na płynność w grze. Synchronizacja pionowa to ogólnie polecam ustawić. Jeśli macie monitor sześćdziesiąt herców, no to będziecie mieli stałe sześćdziesiąt F P S-ów. Jeżeli macie siedemdziesiąt pięć herców, no to będziecie mieli stałe siedemdziesiąt pięć, jeśli oczywiście gra wam do tylu dobije. Jeżeli macie sto czterdzieści cztery herce, no to będzie stało, stale trzymać sto czterdzieści cztery F P S-y. No polecam to ustawić, no bo nam się tak jakby unikamy wtedy takiego rwania ekranu. Ja tego nieraz doświadczałem i to strasznie denerwuje, jak się rusza kamerą, głównie góra-dół, więc no po prostu polecam to ustawić, jeśli, no tak jak mówię, jeśli nie chcecie, żeby wam się <clears throat> rwał ekran, taki, taki efekt, żeby nie występował rwania ekranu. No tryb w oknie, no to wiadomo, pełny ekran. No i ważna linijka, skalowanie rozdzielczości. Zwiększa lub zmniejsza renderowaną rozdzielczość rozgrywki. No ja mam to ustawione podstawowo i chyba każdy na początku ma sto procent. Jeżeli zaczniecie to zmniejszać, to Wam się tutaj ten ekran będzie przed Wami rozmazywał, jakby gra będzie bardziej tutaj, że tak powiem, rozmazana, tutaj będą trochę, troszeczkę bardziej, wszystko będzie rozpikselowane, jeśli to zwiększycie, no to ten obraz będzie bardziej taki czystszy. No to też bardzo mocno wpływa na wydajność. Ja to zostawiłem sobie na sto procent, bo no, tak jak mówię, na moim monitorze, gdzie, który jest Full H D, który ma siedemdziesiąt pięć herców, i tak y, takiej jakości, y, że tak powiem, y, tutaj y, lepszej, no, no nie uświadczę i tak. Także no, jeśli macie tutaj lepsze monitory, y, czy też macie lepsze komputery przede wszystkim, bo tak jak mówię, to też wpływa bardzo mocno na płynność. Jeżeli macie R T X, nie wiem, czterysta czterdzieści dziewięćdziesiąt, no to na spokojnie możecie sobie ten próg tu zwiększyć. Ja zostawiam to po prostu na sto procent. Jasność, skalę interfejsu w grze. No nie wiem, jasność możecie sobie zwiększyć, pomniejszyć, no to jest po prostu jasność w grze. Ja to zostawiam tak jak jest. No dobra, to teraz pora przejść do zaawansowanych. Ja, że tak powiem, powiem tak, jeśli chodzi tutaj o ten profil sprzętu, to musicie sobie ocenić, jakie macie, jaki macie sprzęt, jakie macie tutaj wymagania. Jeśli macie, tak jak powiedziałem, kartę graficzną czterysta dziewięćdziesiąt, jakąś tam T I-kę plus, no nie wiem, Ryzena dziewięć plus Intela albo Intela i dziewięć, albo jakiegoś, jakąś dobrą kartę graficzną od A M D, jakiegoś dobrego R X-a, no to wtedy ustawiacie sobie na bardzo wysokie, jak macie średni sprzęt, no to na wysokie albo, albo na średnie i zaczynacie od tego pułapu, żeby już automatycznie Wam te ustawienia zaawansowane jakoś nakreśliła gra, bo powiem Wam tak, moim zdaniem ustawianie takie, takie jak teraz to robimy, jest totalnie bez sensu, bo powiedzmy czasami jest tak, że na słabszym sprzęcie macie powiedzmy ustawione średnie i gra działa mega płynnie, no ale jest troszkę gorsza jakość i zawsze gdzieś ten sprzęt można jeszcze do-, dociągnąć i zrobić z tego średnio wysokie, coś pomiędzy, tak? Dlatego no polecam, tak jak mówię, jeśli macie bardzo słaby sprzęt, no to zaczynacie od tych, od tego niskiego pułapu, jeśli macie taki średni, no to od średniego i tak dalej, no musicie sami to ocenić. Ja osobiście mam komputer, tutaj macie specyfikację na ekranie, możecie też to w informacjach na moim kanale zobaczyć. Ja mam Ryzena pięć tysięcy osiemset X sparowanego z R T X-em dwa tysiące sześćdziesiąt. Wiem, wiem, tak, ten procesor jest overkillem dla tej karty graficznej, no ale mi bardziej zależało na procesorze, bo tutaj montuję filmy i bardziej w programach się poruszam, ale nie ukrywam, że za pół roku będę chciał kartę graficzną wymienić na dużo lepszą, żeby już móc z pełnych ustawień tutaj jakby w full grafice korzystać z Farminga dwadzieścia pięć. No ale w sumie nawet lepiej, że na ten moment mam R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, bo ja Wam mogę pokazać, jak ustawić płynność jakby w grze, tak żeby gra była jak najbardziej płynna.
Właśnie na sprzęcie nie najmocniejszym, tak? <clears throat> Tak więc wchodzimy w ustawienia zaawansowane i teraz tak, bardzo ważna kwestia już na samym starcie. Odległość rysowania obiektów mega, ale to mega to wszystko wpływa na płynność waszej gry. I teraz tak, zanim zacznę wam mówić, co jest czym, pamiętajcie, że mi bardziej zależy, znaczy u mnie grafika, jak widzicie na filmach, też jest spoko, te cienie, odbicia są wszystko naprawdę w jak największym porządku, ale ja jestem tego typu człowiekiem, że ja wolę kosztem grafiki uzyskać płynność. Ja wolę, żeby gra działała płynnie, niż żebym miał lepszą grafikę, ale no nie wiem, działała mi gra na czterdziestu F P S-ach, bo mnie to drażni. Ja wolę, żeby gra była płynniejsza, żeby miała, wiadomo, kosztem tej, tej grafiki, żeby mieć yy, płynność niż na odwrót, nie? Także tak, odległość rysowania obiektów, bardzo ważna sprawa. Ja sobie to wszystko mo- na mojej karcie graficznej, bo tak jak mówię, tutaj procesor, ten Ryzen, on mi się nudzi w farmingu, ale karta graficzna się troszeczkę poci, więc jeżeli chodzi o R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, to najlepsze ustawienia rysowania odległości obiektów, roślin, szczegółów, szczegółów oraz terenu to jest sto dziesięć procent. Wy, jeśli macie lepsze karty, to sobie oscylujcie troszeczkę wyżej, jeśli macie słabsze, to troszeczkę niżej. I tak schodźcie tymi progami, progami, zapisujcie tutaj postęp i sobie to testujcie w grze. Więc tymi linijkami polecam się jak najbardziej sugerować i poruszać góra-dół, w zależności od waszego sprzętu. Jeśli macie gorszy, no tak jak powiedziałem, w dół, jeśli lepszy, no to w górę i tym się poruszacie i tym sobie tą płynność dostosujecie. Lecimy dalej. Jakość renderowania. Jeśli chodzi o skalowanie rozdzielczości, no to tutaj mamy te wszystkie tekstury trzy D i tak dalej. No ja to też mam ustawione na sto dziesięć. Jakość cieni mam na wysokie, częstotliwość cieniowania też mam na wysokie. Ym, tutaj no też polecam tymi linijkami się poruszać. Ym, chociaż tak jak mówię, no nie są one najważniejsze, to jednak też one wpływają na, że tak powiem, wydajność. Tutaj jeśli chodzi o częstotliwość cieniowania przestrzeni ekranu, to tak jak tutaj macie opisane, częstotliwość cieniowania przestrzeni ekranu optymalizuje wydajność w oparciu o luminację i prędkość kosztem małej utraty wierności obrazu. Ja to zostawiłem na wyłączone, ale zaraz Wam powiem dlaczego, bo to też możecie sobie włączyć i to też powinno troszeczkę poprawić wydajność, ale ja to na razie mam, wy-, ale ja to mam wyłączone, ale zaraz Wam pokażę dlaczego. Przestrzeń, przestrzeń ekranu odbicia mam na wysokie. Tutaj określa jakość odbić przestrzeni ekranu. Przestrzeń ekranu cienie, no to ja mam włączone. Tutaj macie cienie w przestrzeni ekranu.
No, określa jakość cieni przestrzeni ekranu. Jakość S S A O to jest reguluje jakość okluzji otoczenia w przestrzeni ekranowej, no to ja mam to na wysoki, to też możecie sobie oczywiście góra-dół robić w zależności od waszego sprzętu. Jakość atmosfery, ustawienia określające poziom szczegółowości i obciążenia procesora podczas wyświetlania chmur i nieba. Im wyższa jakość, tym większa złożoność i realistyczność wyglądu chmur i nieba, czyli to wpływa jak najbardziej na chmury i niebo. Ja mam to po prostu na wysokie, na razie tak sobie to zostawiłem. Tutaj macie jakość mgły wolumetrycznej, oczywiście jest to nasza mgła. Mm, możecie sobie to dowolnie ustawić, jak chcecie, ja mam to po prostu na wysokie, bo mm, tak jest najbardziej optymalnie. Cienie chmur to możecie sobie włączyć albo wyłączyć, nie wiem, jak was wkurzają cienie chmur, albo gra wam po prostu klatkuje, albo te chmury nie wyglądają już dobrze, bo no tutaj poustawialiście sobie na niższe, bo macie gorszy sprzęt, no to po prostu sobie wyłączcie i będzie wam, że tak powiem, lepiej. <clears throat> Jakość terenu dostosowuje stopień szczegółowości terenu i jakość jego tekstur. Zmniejszenie tej wartości może poprawić wydajność gry, to też jest bardzo ważna linijka. Rozdzielczość tekstur też jest bardzo ważną linijką, bo też wydajność wpływa bardzo mocno na wydajność gry. No i filtrowanie tekstur mega wpływa na, że tak powiem, wydajność gry. Poprawia jakość graficzną tekstur, filtrowanie dwuliniowe, najmniej widoczna poprawa, trójliniowe, umiarkowana poprawa, anizotropowe, najbardziej widoczna poprawa, zmniejszenie tej wartości może poprawić wydajność gry. Ja mam to na Ansio dwa X, tak u mnie gra działa najlepiej, wy możecie robić to góra, dół. Tutaj przy okazji macie, no tak jak mówię, bilinear, trilinear, trilinear, tu macie wszystko jeszcze opisane, jakbyście czegoś nie wiedzieli. Jakość oświetlenia, no to to jest taka w sumie mniej ważna linijka, to aż tak nie wpływa zbytnio na, na wydajność. E, mimo tego, że to tutaj tak piszę, ale no ja nie zauważyłem, żeby to aż tak wpływało, no ale tym też jakby no suniecie góra-dół. Jakość oświetlenia mam na wysoką, e, jakość efektu flary e, też mam na wysoką, jakość cieni też jest wysoka, jakość cieni w oddali również jest wysoka, ale to też, to też będzie wpływało na te cienie, na tą wydajność, jak Wam się te cienie będą renderowały. Miękkie cienie mam włączone, czyli jakby realistycznie zwiększa cienie w zależności od odległości od źródła światła i źródła cienia. Filtrowanie mapy cieni poprawia jakość cieni, zmniejszenie tej wartości może poprawić wydajność gry i tak dalej. No to to również tym możecie sobie operować góra-dół. No i teraz tak, tutaj mamy kolejne ustawienia. Cienie roślin mam włączone, realistyczne światło ostrzegawcze włączone, pole widzenia tego nie tykałem, tego też nie tykałem, no tutaj ogólnie nic nie tykałem, no te światła tutaj możecie sobie ustawiać w lusterkach, liczbę świateł, O, i ślady opon możecie sobie też regulować. To też mega wpływa na wydajność gry, tym bardziej yy, ślady opon, bo jak wiecie, te ślady mamy teraz w trzy D na tej siatce, to im więcej tych śladów, tym gra może gorzej działać na słabszych sprzętach, więc to też jest mega, mega ważna sprawa i teselacja objętościowa. Tutaj to, to, to są pierdółki. Tutaj ty, tym możecie się bawić, góra, dół również. Tutaj możecie sobie nawet to większe ustawić, no ale tak jak mówię, najważniejsze są tutaj z tego, z tych wszystkich tutaj ustawień najważniejsze, najważniejsze są te dwa. <clears throat> No i teraz najważniejsza kwestia. Anti-aliasing postprocesorowy. To jest bardzo ważna linijka. I teraz tak. Tego, tego nie polecam w ogóle tykać, tych wygładzania krawędzi. No chyba że macie komputer z NASA, no to tutaj z tego D L S S-a, Findlay F X i Intel X E S S możecie nie korzystać, jeśli macie komputer wystrzałowy. Ale jeśli macie komputer średnio półkowy z jakąś tam kartą graficzną typu, no właśnie R T X trzy, trzydzieści sześćdziesiąt, dwadzieścia sześćdziesiąt, no to dla serii R T X jest wsparcie NVIDIA dla D L S S. I teraz tak, jest to technologia, yy, która renderuje scenę w niższej rozdzielczości, dopasowując obraz do wyświetlacza przy użyciu technologii NVIDIA D L S S. Zmniejszenie tej wartości może poprawić wydajność gry i tak dalej, i tak dalej. No i tak na chłopski rozum poczytałem trochę o tym i wytłumaczę Wam, na czym to polega. To polega po prostu na tym, że ym, nie tracąc jakby na jakości ym, karty graficzne, to jakby ta technologia w kartach graficznych y, R T X generuje jakieś tam klatki z czegoś, przy czym, no, tak jak mówię, nie tracimy na jakości, a mamy wyższą wydajność. No tak, tak jakby chcę Wam to prosto wytłumaczyć, no możecie sobie to wpisać w Google i poczytać bardziej szczegółowe informacje, jest tego naprawdę dużo. I ten D L S S działa tylko na R T X-ach, nie działa on na G T X-ach, tego prawdopodobnie tutaj nie będziecie mieli, jeżeli macie kartę G T X-a. Ale jest jeszcze coś takiego jak e, Findlay F X Super Resolution. Jest to technologia od A M D, czyli odpowiedź A M D na Nvidia, Nvidiowe D L S S. To jest po prostu technologia, która działa na podobnej zasadzie i co najlepsze, to ma wsparcie też dla kart graficznych NVIDII. Czyli jeśli macie G T X-a, który nie wspiera D L S S, to tutaj możecie się, że tak powiem, wesprzeć właśnie Findlay F X Super Resolution, bo to ma kompatybilność. Czytałem o tym, to działa na karty graficzne NVIDII. Tutaj no na R T X-y również. No ale głównie jeśli macie G T X-y, które nie wspierają D L S S-a, to możecie się podeprzeć tym A M D Findlay F X.
Tutaj mamy też generowanie klatek Findly F X Super Resolution, to też również jest do tej technologii, ale to dopiero się tutaj odblokuje, jeśli zaczniecie grzebać tutaj w tym Super Resolution. Jedynka i trójka różnią się chyba tylko od tego, że ta jedynka jest pod starsze chyba karty graficzne, a ta trójka jest już troszkę nowszą technologią. Intel X E S S, wiecie, Intel zaczął produkować ostatnio swoje karty graficzne Intel Arc. No i głównie jest to technologia również, która głównie jest stworzona dla kart Intela i też działa na zasadzie D L S S-a i Findly F X od A M D, ale wspiera też niektóre karty graficzne A M D i Nvidia. Nie wszystkie, musicie wejść sobie w internet i tam kliknąć listę wsparcia. No i z tego też możecie skorzystać. No i tutaj macie ostrość, jakość D R dwa i docelowa wartość, no tutaj na razie tego tym się nie bawimy. Ale teraz najważniejsze. Nieważne, czy będziecie korzystać z Findly F X Super Resolution, D L S S czy Intel X E S S, bo są to te same technologie, tak praktycznie i działają, robią to samo praktycznie, tak yy, na tej samej zasadzie. Jeśli już do tego doszliśmy i macie, tak jak już powiedziałem wcześniej, R T X dwa, trzy, trzy sześćdziesiąt, trzydzieści sześćdziesiąt czy dwa sześćdziesiąt, czy tam serię R T X, czy no macie Radeony, czy macie kartę Intela, polecam włączyć to, bo to poprawi nam znacznie wydajność w grze. I mamy takie zakładki jak Performance, czyli ym, ustawienie zakładki Performance czy tu, czy tu spowoduje, że no gra troszeczkę straci na tej jakości, ale będziemy mieli jak najwyższą wydajność i nasza karta będzie generowała nam ym, jakby klatki i płynność gry będzie jak największa. Ym, no troszeczkę stracimy na tej jakości, ale będziemy mieli jak najwyższą wydajność. Balanced to jest zbalansowanie pomiędzy wydajnością, czyli tą płynnością, a jakością grafiki. I tutaj w tym momencie dla takich słabszych, znaczy dla takich średnich komputerów jest to najlepsze rozwiązanie. Czyli jak tutaj w tym momencie nie miałbym Ryzena siedem, tylko no powiedzmy, no nie wiem, miałbym tam mm, Ryzen na jakąś tam i pięć, no nie wiem, załóżmy siedem siedemset, no to może bym to ustawił bardziej, nie? Bo tam już jest słabszy procesor i no, chociaż to działa na kartę w sumie, no ale Balanced, no to mamy balansowanie między tą najwyższą jakością, a tą troszeczkę niższą. Ja mam ustawione na quality, bo to mi działa najlepiej. Przy quality nie tracę na, przy mojej karcie graficznej nie tracę na tej wydajności zbytnio, a mam właśnie też dobrą rozdzielczość i jakby czysty ten obraz, nie mamy żadnej pikselozy. No i mamy jeszcze Ultra Performance, czyli taką, że tak powiem, zakładkę, która Ultra Performance, czyli no jednak stracimy na tej jakości troszeczkę więcej, no ale za to będziemy mieli jeszcze lepszą wydajność, czyli jeszcze płynniej nasza gra będzie działała. No ja mam to na quality, bo no u mnie to działa y, najlepiej. No i teraz tak, <clears throat> jeśli to wszystko już y, tutaj ustawiliście, pobawiliście się, no to możecie sobie zapisać y, nasze, wasze ustawienia i to mm, testować. No moi drodzy, no ogólnie przejdźmy jeszcze do małego podsumowania, przejdźmy jeszcze do gry i pokażę Wam zresztą, jak na tych ustawieniach działa moja gra. No zresztą widzicie to na co dzień w serii Polak w Azji, no ale pokażę Wam to jeszcze teraz, jak, jak działa gra i jak mniej więcej zachowuje się procesor i karta graficzna, że tak powiem, w, tutaj w, w menadżerze zadań. Także przechodzimy do podsumowania. No dobra, moi drodzy, witam w podsumowaniu. Jesteśmy już w grze i to na save'ie, na którym prowadzę serię. Zobaczcie, tekstury, wszystko moim zdaniem wygląda fajnie. Nie mamy tutaj żadnych rozmaz- rozmazanych tekstur budynków czy obiektów, bo ogólnie jak będziecie sobie testowali wydajność waszej gry, to rozdzielczość, czy też, że tak powiem, jakość waszej grafiki poznajecie też po, głównie po budynkach, po obiektach. No tutaj macie po prawej stronie wyświetlone na zielono F P S-y. Przy pomocy, przy pomocy konsoli oczywiście to zrobiłem. No i jak widzicie, gra działa płynnie i ona tak oscylu-, oscyluje mi między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt pięć na moim R T X-ie, R T X-ie dwa tysiące sześćdziesiąt. I tak mi się gra najlepiej, bo nie mam spadków, żadnych płynności i nic się tutaj zbytnio nie dzielę. Wiadomo, na początku jak wchodzimy do farminga, taki spadek może być, no bo tutaj wszystko się, jak widać, doczytuje, ale już później jest ok. No i jak widzicie też cienie, światła, no nie tracę tutaj zbytnio na jakości. Naprawdę fajnie, że Nvidia czy też A M D, no i też Intel oferują takie wsparcie w postaci swoich D L S S-ów. No tutaj już macie mały spoiler, co ja robię tutaj na tym save'ie. Jak widać, gra poniżej wartości no, sześćdziesiąt nie spada. Dla mnie jest to płynnie, wiadomo, no dla ludzkiego oka teoretycznie więcej niż sześćdziesiąt F P S-ów nie jest widzialne, ale w momencie, kiedy mamy odświeżanie ekranu, no to jest to różnica. No ale jak widać, gra naprawdę działa płynnie. Tutaj macie też gdzieś w którymś kącie ekranu wyświetlone, że tak powiem, no tutaj statystyki, jak się poci karta czy procesor. No i u mnie gra działa tak, w takich ustawieniach działa najlepiej, tutaj poniżej sześćdziesięciu tych F P S-ów nie schodzimy. No i moi drodzy, jeszcze zanim skończymy ten film, powiem Wam tak, jeszcze zanim, jeszcze zanim tutaj przejdziecie do ustawiania, ustawiania ręcznie swojej gry, swojego Farminga dwadzieścia pięć, zerknijcie, jeśli macie taką możliwość oczywiście, jeśli macie aplikację pod nazwą, tutaj Wam się wyświetla GeForce Experience. Na razie z tego co widzę, w listach wsparcia dla GeForce'a Experience nie ma Farminga dwadzieścia pięć, ale jeśli się on pojawi, to polecam zeskanować swoje aplikacje na komputerze, wtedy program wykryje Wam Farminga i tam możecie sobie kliknąć taki przycisk jak optymalizuj i jakby GeForce sam do Waszego peceta zoptymalizuje ustawienia w farmingu. Jeśli nie chcecie się bawić ręcznie i jeśli oczywiście wsparcie dla Farminga dwadzieścia pięć będzie, bo wtedy macie stuprocentową pewność, że wszystko jest ustawione dobrze, chociaż, chociaż uważam, że GeForce Experience ustawi Wam bardziej grę pod kątem wydajności niż samej tutaj jakości grafiki. Także, także jeśli jesteście leniwi i nie chcecie się i boicie się, albo nie chcecie, nie chce Wam się bawić w ustawienia ręcznie, no to po prostu polecam Wam tego GeForce'a Experience, jeśli oczywiście macie daną aplikację, jeśli macie karty graficzne Nvidia, nie wiem, czy dla A M D coś takiego jest, może jest, możecie po prostu, musicie sami sobie poszukać. Jeśli taka opcja oczywiście jest w A M D, no to też polecam to zrobić w aplikacji przeznaczonej dla kart graficznych od A M D. Także co, moi drodzy, myślę, że pomogłem. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie, będę na nie odpowiadał na bieżąco. Jeśli czegoś tutaj nie dopowiedziałem, jeśli jeszcze coś Was zastanawia, to są moje ustawienia graficzne w Farmingu dwadzieścia pięć. Na pewno jak będę zmieniał peceta, znaczy nie peceta, tylko kartę graficzną, no to na pewno tutaj jeszcze sobie zaktualizuję te ustawienia o lepsze i może gdzieś tam w którymś filmie już tak na luźno Wam je pokażę. Także co, nie przedłużając, mówił Nocur, do następnego. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Cześć, na razie.